Gotów?
Zawsze.
Leć, Bailey!
Jestem Bailey, a to jest mój Ethan.
Nie ma to jak wiatr w sierści, co?
Monolith Films przedstawia.
Przeżyłem niejedno życie jako wiele różnych psiaków, ale wszystkie drogi prowadziły mnie do Ethana.
Leć!
Latka lecą i kondycha też.
Latka lecą i kondycha też.
A to C J, najnowszy członek naszego statka.
Pij, piesiu, no pij.
Hmm, nie umiem pić powietrza.
Uwielbiam poranki z naszą wnuczką.
Ja też. Głównie dlatego, że daje mi boczuś.
Pozwalacie jej się kąpać tym brudnym psiskiem?
Po prostu się bawią.
O, mama C J też chce się bawić. Albo i nie. Wkrótce potem C J musiała wyjechać.
Daj znać, gdzie wylądujecie.
Chciałem pogonić za tym autem, ale brakowało mi sił.
Bailey, Bailey, Bailey. Tyle dla mnie zrobiłeś. Kiedy znów tu powrócisz, zaopiekuj się C J. Potrzebuję cię tak jak kiedyś ja.
A potem wróciłem. Znów byłem szczeniakiem. A C J stała się nowym celem mojego życia. Teraz była wielgachnym dzieckiem.
Siad, siad. Słucha tylko swojej pani. Leżeć.
O czym ona mówi? Nie mam pojęcia.
Widzisz?
C J, mam dzisiaj randkę.
Znowu.
Zawsze wiem, gdy C J mnie potrzebuje.
Kiedy tylko się da, wynoszę się z tej dziury. Pojadę do Nowego Jorku.
Chwila. Czuję mojego Ethana! Ethan, to ja, Bailey!
To ty, pies szef?
Nie możecie się tak zjawiać bez pytania.
Chcemy zobaczyć naszą wnuczkę, proszę.
Tylko opiekuj się dalej C J.
O, kawał psa. Musi mieć koński apetyt.
Nieważne, jak wiele żyć mi to zajmie, zawsze będę przy C J.
O, cześć! Skąd się tu wziąłeś?
Jakby cię wybrał.
Sprawy nie zawsze szły po naszej myśli, ale czasami niespodzianki są najfajniejsze.
Nie wiesz o tym psie wielu rzeczy.
Bohater hitu Był sobie pies powraca. W jeszcze bardziej pomerdanej przygodzie niejednego życia.
Żaden ze mnie psi mądrala. Ale wiem, że wszyscy trafiamy tam, gdzie było nam pisane.
Marcin Dorociński jako Bailey w filmie Był sobie pies dwa. Psia miłość jest wieczna. Wkrótce w kinach.